Wirus Czytania, odcinek 74. Ten odcinek, poprzednie, ale i kilka najbliższych będą poświęcone książkom, bohaterkom rozmów festiwalowych na Festiwalu Literacki Sopot. Dzisiaj chciałabym Państwu przypomnieć Topografię pamięci Martina Pollacka. Tego autora nie trzeba Państwu zapewne przedstawiać. Austriacki pisarz, bardzo ceniony w Polsce, jego dzieła są szeroko omawiane i bardzo ważna postać właśnie dla różnego rodzaju refleksji związanych z pamięcią, z odpowiedzialnością za przeszłość, ale i zmierzeniem się z historią nie tylko własnego narodu, ale i własnej rodziny. Topografia pamięci wpisuje się właśnie w te tematy, o których wspomniałam. I Topografia pamięci jest też książką, którą chyba należy czytać równolegle z inną książką Martina Pollacka, a mianowicie ze Skażonymi krajobrazami. Pokazuję Państwu okładkę tej drugiej książki. O ile jednak skażone krajobrazy były skoncentrowane przede wszystkim na miejscach, na tych miejscach, które pamiętają, o których niektórzy ciągle myślą, o których wiele osób wie, a które pozostają przemilczane, pozostają zapomniane, pozostają nieodkryte, bo tam właśnie tkwi ciągle zło, tam właśnie tkwi ciągle to wszystko, co niegdyś obudziło demony między ludźmi. Takich skażonych krajobrazów, miejsc, gdzie był masowy grób, miejsc, gdzie nad kimś się znęcano, miejsc, gdzie kiedyś stał budynek, w którym działy się straszne rzeczy, a których właśnie nie chce się pamiętać i których nie chce się wspominać. Takich skażonych krajobrazów jest ciągle dużo i zresztą Martin Pollack nie ukrywa, że właśnie środkowa Europa, Europa Środkowo-Wschodnia jest naznaczona tymi skażonymi krajobrazami. Ale w Topografii pamięci Martin Pollack idzie nieco dalej albo idzie w trochę innym kierunku.
Ciągle pamięta o wspomnianych miejscach, o skażonych krajobrazach, ale w pewnym sensie koncentruje się na owych krajobrazach w nas samych. O tej pamięci, na tej pamięci, która konstruuje całe społeczeństwo, na tej pamięci, która konstruuje jednostki. Między innymi ważnymi bohaterami tej topografii pamięci stają się fotografie. Te fotografie z miejsc zbrodni, te fotografie uwieczniające to wszystko, co złe. Te fotografie, które pozwalają zapytać, dlaczego chociażby dzieci, które znajdują się na okładkowej fotografii, wykonują taki, a nie inny gest. Kto ich nauczył tego gestu? Kto stoi za tą nauką? Kto ponosi odpowiedzialność za uczenie dzieci zła od małego? Tak naprawdę Martin Pollack pokazuje, że za każdym zdjęciem stoi pewna historia. Nie tylko historia oprawców uwieczniających, nie tylko historia niekiedy dość dwuznacznych etycznie kolekcjonerów, nie tylko tych, którzy bardzo chętnie się dzisiaj bogacą na sprzedaży owych fotografii na różnego rodzaju aukcjach internetowych, ale też, a może przede wszystkim, historia ludzi, którzy już nigdy nie opowiedzą swojego życia. Historia ludzi, którzy już nigdy nie opowiedzą, co im się przydarzyło tak naprawdę. Historia ludzi, którzy nigdy już nie powiedzą, co czuli, z kim się żegnali w tej ostatniej chwili, kogo wspominali, kogo nie chcieli za wszelką cenę opuścić. Więc historia zdjęć zbrodni to przede wszystkim historia ofiar. Ale też, co Martin Pollack znakomicie pokazuje, historia odpowiedzialności zwykłych ludzi. To też bardzo ważna kwestia, która się w tej książce pojawia. Oczywiście Martin Pollack wraca również w swojej książce do tej odpowiedzialności autobiograficznej, rodzinnej i mówi wprost, że trzeba pytać. Trzeba pytać nawet wtedy, kiedy jest trudno. Trzeba zadawać te pytania, które wydają nam się absurdalne i niepotrzebne, bo czujemy żal do tych, którzy należą do naszej rodziny, ale o nazizm, o tę przeszłość trzeba zawsze pytać, bo to jest pamięć naznaczona pewnym zobowiązaniem, naznaczona odpowiedzialnością i naznaczona pewnego rodzaju takim dziedzictwem, Aby zaświadczyć nie tylko o tych, którzy właśnie stali po stronie zła, którzy to zło wybierali, ale też aby w ten sposób zaświadczyć o istnieniu ofiar, a więc tych, którzy przegrali. Owszem, może przegrali, ale właśnie dzięki pamięci mają okazję choć symbolicznie wygrać, bo dzięki pamięci mają szansę na przetrwanie. Te i inne kwestie pojawiają się w topografii pamięci, ale i we wspomnianych, skażonych krajobrazach. Bardzo Państwu polecam topografię pamięci, bardzo Państwu polecam twórczość Martina Pollacka.